Jak złożyć deklarację w sprawie podatku od czynności cywilnoprawnych? Po zalogowaniu mam u góry pole podstawowych funkcjonalności. Wciskam Złóż e-deklarację. Wpisuję w ramce początek nazwy formularza, którego potrzebuję. Wciskam lupkę. Mam wyniki wyszukiwania. We właściwej ramce dotykam strzałki. Podaję ogólne informacje o deklaracji. Wypełniam wymagane pola i zaznaczam wymagane kółka wyboru. Te pozycje są oznaczone czerwoną gwiazdką. Naciskam dalej i otwiera się formularz. Zaczynam od daty czynności cywilnoprawnej. Zaznaczam, że składam, a nie koryguję deklarację. Wciskam dalej. Wskazuję mój urząd skarbowy i cel złożenia deklaracji. Wciskam następny. Rozliczam sprzedaż motocykla, więc w drugim kroku zaznaczam inny podmiot. Przechodzę do następnego kroku. W punkcie 20 zaznaczam czynność umowa, a w 23 opisuję przedmiot umowy. Wciskam następny. Określam rodzaj umowy i kwotę. W następnym kroku aplikacja pokazuje kwotę do zapłaty. Przechodzę dalej. Moja umowa nie wymaga informacji dodatkowych. W siódmym kroku odhaczam kratkę pod pouczeniem i następny. Sprawdzam podsumowanie. Nie ma pomyłek do edycji. Wciskam akceptuj i wyślij. A potem wyślij. W sekcji deklaracje wysłane będzie widać status mojej deklaracji. A jak opłacić deklarację PCC? Na dole strony głównej dotykam kafelka Dokumenty. Z listy deklaracje wybieram zakładkę Wysłane. Na liście dokumentów wysłanych widzę pismo, o które mi chodzi. Wciskam więcej, żeby mieć dostęp do opcji. Wciskam Zapłać. Aplikacja wyświetla kwotę. Zgadza się, więc wybieram Kontynuuj. Rzut oka na podsumowanie płatności. Wciskam Akceptuj i zapłać. Przycisk Przejdź kieruje do płatności online. Pozostaje mi wykonać przelew elektroniczny na bezpiecznej stronie e-płatności.